Dzień dobry Państwu, mam nadzieję, że witać. Rzadko teraz wchodzę, no ale dzisiaj już wejść musiałem, bo jestem świeżo, proszę Państwa, oglądam na bieżąco to, co się dzieje w Warszawie, czyli oglądam manifestację zarówno tą kobiecą, w skrócie kobiecą, jak i antykowidową. Proszę Państwa, przede wszystkim ja nie wypowiadam swojego zdania. Wszyscy dobrze wiecie i kto słucha mnie w radiu i nawet wczoraj o tym mówiłem, dzisiaj też powiem, dobrze wie, że uważam, że sytuacja jest bardzo poważna. Natomiast to, co dzisiaj chcę powiedzieć, to chcę powiedzieć po prostu tylko i wyłącznie o tym, co się dzieje i co się działo. Uważam, że ten rząd nie ma żadnego mandatu w tej chwili do rządzenia. Nie można było w ciągu tygodnia, 2 tygodni doprowadzić do sytuacji, w której dziesiątki tysięcy ludzi wychodzi na ulicę. To, co zrobiła policja na placu Defilad w Warszawie, jest pod Pałacem Kultury, dla tych, którzy nie znają Warszawy, jest, proszę Państwa, karygodne. Ja wam powiem, jak to wyglądało, bo ja znam to dokładnie. Nie tylko z lat 80., kiedy jeszcze jako pracownik techniki też to wrzucali, jak były manifestacje w różne rzeczy, ale również ze szkoleń, które odbyłem w Stanach Zjednoczonych na temat postępowania z tłumem. Otóż policja najprawdopodobniej dostała polecenie sprowokować jakieś zamieszki, sprowokować, żeby w nich ktokolwiek rzucił czymkolwiek, a potem dokładnie rozdzielić, podzielić wszystkich na kawałki, no czy podzielić wszystkich ten tłum na malutkie grupki i po prostu wyprowadzić, zwinąć, przesłuchać, spisać, dać mandaty po to, żeby więcej nie było, przestraszyć. Prawdopodobnie i to, co mówił w telewizji, bo jednocześnie słuchałem sobie TVN24 cały czas, wypowiedzi tego niedorzecznika policyjnego jakiegoś Sylwestra, który, przepraszam, panie policjancie, panie nadkomisarzu, pieprzy pan jak potłuczony. Pieprzy pan tak, jak wyście całą noc pieprzyli kobitki gazem pieprzowym. Po prostu. Jesteście idiotami. To wszystko stworzy, to wszystko daje skutek odwrotny. Gada pan głupoty. Tutaj ci ludzie chcieli wyjść, część chciała wyjść. Powiem wam, jak to wyglądało w czasie manifestacji w 82 czy w 83 roku, kiedy było ZOMO. Zawsze dawano na początku możliwości wyjścia. Ludzie opuszczali, przechodzili przez kordon. Ludzie opuszczali, ci, którzy się przestraszyli, ci, którzy nie chcieli, szczególnie jeżeli się to rozwiązywało. Dopiero ci uparci, którzy zostawali w tym momencie, dopiero wtedy ruszało ZOMO. Ja oczywiście nie bronię ZOMO, nie o to chodzi, ale to jest podstawowa zasada. Takie same postępowanie widziałem w Stanach Zjednoczonych, w Londynie, w Niemczech.
Zupełnie, a wy? A wyście zablokowali ludzi, żeby ich tam podzielić na grupki i co? Pokazówkę robić, bo takie dostaliście rozkazy? Ludzie, zastanówcie się, zastanówcie się policjanci, co wy robicie. Jak dotąd to słyszałem, może te, ale z jednej strony, ale z drugiej strony ja się cieszę, że tak jest. Wiecie dlaczego? Dlatego, że zawsze było mówiono, że to SB było winne wszystkiemu. To teraz widzicie, jak postępuje policja. Wtedy to ZOMO tak samo było. Myśmy też wielokrotnie już później wstrzymywali milicjantów przed dość agresywnym działaniem. Tak samo tutaj, tak samo jest tutaj. Czy prawdą jest w takim razie, i może tutaj ktoś jest jakiś policjant, więc może jakiś policjant mi odpowie, czy prawdą jest, że praktycznie w tej chwili dostajecie co miesiąc, co 2 tygodnie gratyfikacje finansowe i jakieś podwyżki? Bo tak to jest. Ja słyszałem, że to jest prawdą i to od policjantów również, którzy mają dość. Wczoraj była taka ciekawa dyskusja na temat LRAD, tego samochodu, który dzisiaj widziałem, do którego pełnej mocy, co jest zastrzeżone są, trzeba mieć dopuszczenie do tajnych, żeby, znaczy do zastrzeżonych tylko, no ale trzeba mieć dopuszczenie do informacji niejawnych, żeby wiedzieć, jaka jest, co jest naprawdę w tym samochodzie. I znowu macie ten samochód. Nie używacie go? Przecież to jest zakazane w ogóle w Polsce, a mówienie, że się coś wyłączyło, to jest totalna bzdura, bo jak się wyłączyło, to da się włączyć i poza tym nikt nie wie, co się wyłączyło. Jak długo będziecie wykonywać rozkazy ludzi, których kompleks wzrostu każe wam po prostu uważać, oni sobie mówiąc brutalnie, jak długo pozwolicie, żeby niektóre karzełki przedłużały sobie penisa? Powiem wprost, bo inaczej się nie da powiedzieć. To, co zostało zrobione, zastanówcie się, wy też wrócicie do domu, macie rodzinę, macie dzieci. To jest bez sensu. To jest bez sensu. Nie wypowiadam się na temat, czy ja się zgadzam z tą manifestacją, czy ja się nie zgadzam z tą manifestacją. To nie o to chodzi. Ja się nie zgadzam z wieloma rzeczami. Nie zgadzam się również z wyrokiem TK i z ruszeniem tego wszystkiego w tym okresie. Nie zwracam się, nie zgadzam się również z tymi zupełnymi antykowidowcami, ale nie ma nielegalnych manifestacji. Nie ma czegoś takiego jak nielegalna manifestacja. Mogą być rozruchy uliczne, jak się zaczynają bić i zaczynają demolować sklepy. Tu nikt nikogo nie demolował. Patrzyłem, jak poseł Braun usiłuje się zapytać kogokolwiek, jak można stąd wyjść, jak wyprowadzić ludzi. I cisza. I stoją tłuki uzbrojone po zęby i co? I z przyjemnością byście pałą. Potraficie tylko co? Pałować dziewczyny? Pałować kobiety? Gazem pieprzowym kobiety, tylko to potraficie? A gdzie są te cholerne roty niepodległości? Gdzie są kibole, które nie obronią? Polacy zawsze bronili kobiet bez względu na to, co sobie te kobiety myślały. Mimo że różnie to bywa z kobietami. Gdzie wy jesteście? Pan tu pisze, że policjanci mają związki z ZADABA. Wie pan, co to są za związki? A wie pan, za co ja płacę?
Za pewnego związkowca, wywalonego z policji dlatego za nielegalną sprzedaż broni. Tak, nielegalnie sprzedał broń służbową. Wywalili go z policji, poszedł w związki zawodowe i nic się nie stało. A co wy myślicie, że to są tacy uczciwi ludzie, którzy się dorwali? Uczciwi ludzie to są zwykłe krawężniki, przepraszam policjantów, ale większość, ale tak się mówi po prostu, którzy mają już tego dość. A teraz pakują was w awanturę polityczną, bo musicie dać przykład. Ja tylko czekam, proszę państwa, jak do czegoś dojdzie. Ja tylko czekam, jak dojdzie, jak będą jakieś ofiary, jak komuś rękę złamią, ktoś umrze i tak dalej. Panie Jan Kochanowski, Panie Piotrze, może to jest celowe działanie, które ma służyć eskalacji protestów? Tak, to jest celowe działanie, które ma służyć eskalacji protestów. Absolutnie się z panem zgadzam. Służyć. Oni zrobili to specjalnie. Oni zrobili to specjalnie. I nie wiem, nie rozumiem, czy oni chcą stracić władzę? Wszyscy mówią geniusz, wielki geniusz, wiadomo o kim mówię i tak dalej. A nikt nie bierze pod uwagę, że ten geniusz może po prostu być, już mieć takie ego, że nie widzi w ogóle i nie znać rzeczywistości. Najprostszą brzytwę Ockhama. Przecież każdy by przewidział, co będzie. Po prostu. Nowa ustawa pewnie wejdzie, nielegalne wyrażanie swojego zdania. Oczywiście. No, Damian Kwieciński, są nielegalne manifestacje. W Rosji każda manifestacja. No ale to w Rosji, ja mówię o Polsce. Chyba że Polska już jest Rosją, proszę państwa. Także to naprawdę widziałem, a zaraz powiecie atak na policję, a więc policjanci odezwijcie się, pomyślcie, pomyślcie, bo wylądujecie tak samo jak ja, en bloc was wszystkich zaliczą do bandytów i to już niedługo, bo to 3 lata nie potrwa i pozbawią was emerytur, pensji i co wtedy zrobicie? I co wtedy zrobicie? Taką przyjemność wam sprawia lanie pałami bliźnich? Prawda? Poza tym jest też coś ciekawego w tych policjantach, bo nie widzę naszywek i nie widziałem tutaj specjalnie Marcina prosiłem, żeby robił mundury i nie widziałem naszywek i nie widziałem nazwisk. To czy to jest policja? No, Wojciech Baran. Oczywiście zgadzam się z panem, jestem młodym żołnierzem, zaczynam się obawiać, że będę musiał podejmować trudne decyzje. Oczywiście, ale nie wiem, jaką decyzję pan podejmie. To jest pana sprawa, tylko pan się zastanowi, że każda z tych decyzji jest, może minąć 5, 10, 20 lat i zapłaci pan za każdą z tych decyzji. To nie są wrogowie. Tym bardziej, że ta manifestacja, którą pani Justyna Socha zorganizowała z Braunem, oni by sobie pogadali. Proszę państwa, gdybyście to obstawili, zostawili to w diabły i niech ten cholerny Sylwester nie pieprzy mi głupot w telewizji, że prawo trzeba przestrzegać, bo oni sami prawa nie przestrzegają. Po prostu. Niech nie pieprzy głupot po prostu. Niech się zastanowi, bo zacznę zaraz opowiadać kawał o milicjantach, bo rzeczywiście inteligencja ma chyba milicjanta po prostu. Więc niech nie gada głupot. Gdyby oni ich zostawili w spokoju, ci by pogadali, pogadali z pół godziny, godzinę, rozeszliby się. Nie byłoby żadnej awantury. No. Pałami to lali za pana czasu. Panie Piotr Nowak, niech pan się lepiej stąd spierdala, dobrze?
Bo ja dobrze wiem, jak to wygląda. No. I mogę mówić jeszcze gorzej i będę się wściekał. No po prostu i już. Jakiś, w dodatku pisze jakoś tak, o, w dodatku się ubrał w jakiś tom i już. Nie, muszę go wywrócić. Zaraz go wywalę. O, bardzo dobrze. Już tutaj nie będzie. No, już. Jak się ruszy policję, to od razu, proszę państwa. Od razu tutaj, ale ja wiem dokładnie, co robię. Ja wiem dokładnie, co się dzieje, proszę państwa. I wiem, jak to się robi. Niestety. Niestety, proszę państwa. Wiem, jak to się robi. I to nie, i to tak jest. I kto kogo leje pałami? Człowieku, to ty mów do siebie, kretynie. I pokaż swoją twarz, bo ja pokazuję. Pokaż tchórzu swoją twarz. Jesteś taki sam tchórz, jak ta banda policjantów zbrojonych po zęby wobec kobiet czy wobec tych dzieciaków, które tam były? Taki jesteś bohater? A wyjdź, kurde. Masko pieprzona, nasłana przez jakieś SB tutejsze. Okej, ja się przynajmniej nie wstydzę tego, co robiłem, a oni się będą wstydzić. A oni się będą wstydzić po prostu już. O Jezu, jak mnie wkurzył. No. Dobra. Tyle chciałem, proszę państwa. Tyle chciałem i nie chcę więcej, nie chcę mi się tego po prostu pisać, ale po prostu uważajcie. Po prostu uważajcie, proszę państwa, bo oni zrobią wszystko właśnie, żeby tak was rozbić, żebyście nie byli razem, a jak będziecie sami, to was zabiorą, spałują, zniszczą. Wierzcie mi, wszystko nagle znajdziecie u siebie w komputerach jakieś pedofilskie rzeczy i wsadzą was, a potem sędzia obali to wszystko, ale i tak będziecie mieli zmarnowane życie. Zrobią wiele różnych rzeczy. Oni mają na sumieniu już szereg morderstw i ja nie wariuję, bo taka jest prawda. Mają szereg morderstw, które się nazywa samobójstwami. Tak to oni mają na sumieniu. Powiedziałem, znam tych ludzi, widziałem, jak to wygląda, wiem, co potrafi zrobić Kamiński, o co oni robią. Oni się interesują torturami, jak tylko ludzi spałować i to zrobią. I naślą wam takich Pioterów Nowaków, którzy będą głupoty pisać, tchórzy z zamkniętymi twarzami, bo jeżeli by wystąpili z otwartą twarzą, to niestety to nie potrafiłby tego wykonać. I już. Po prostu. No. Także trzymajcie się, na razie. A u was jest to samo w Londynie, być może. Trzymajcie się, na razie. Zapraszam wieczorem do radia. W radiu jest lepiej, nie mam żadnych idiotów w radiu po prostu. I już. A jak jest, to się go wyrzuca i to szybko. Trzymajcie się, na razie, cześć. I uważajcie, naprawdę uważajcie na siebie. Ktoś chce, abyśmy się wszyscy pobili, pokłócili. Zajmujemy się pierdołami, aborcją, nie aborcją, a w czwartek przegłosowali przymusowe szczepienia, przymusowe leczenie, a chipy, proszę państwa, będą uznane jako środki lecznicze i według tej ustawy przymusowo wam je powszczepiają. Chcecie? To macie. Proszę bardzo. Cześć, trzymajcie się.